No, głównym celem jest rozwijanie sportu wśród dzieci najmłodszych. Cel był taki, żeby wychowanie prozdrowotne dzieci, żeby dzieci się rozwijały i fizycznie, pod względem fizycznym, ruchowym. Myślę, że i uczyły się rywalizacji, bo to jest też ważne, przegrywania, wygrywania. To jest najważniejszy aspekt tej olimpiady. A to już jest nasza 10. jubileuszowa olimpiada, która skupia dzieci z całego miasta. W tym roku jeszcze jest niepubliczne przedszkole, doszło nam, także bardzo się cieszymy z tego powodu, że wszystkie dzieci mogą się integrować na wspólnej zabawie ruchowej.
My chcemy powiedzieć, że każda z imprez organizowanych przez nasze przedszkola, zarówno nasze prowadzone przez gminę, miasto Oława, jak i przedszkole, które się włączyło w tej chwili, niepubliczne Kredka, każda impreza jest doskonała. Generalnie bardzo się cieszymy, że możemy integrować dzieci, rodziców, nauczycieli właśnie ze wszystkich naszych placówek.
I myślę, że takim niewątpliwym pozytywnym aspektem tej imprezy jest również to, że już od najmłodszych lat dzieci uczone są aktywnego spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu, podczas zabaw ruchowych. Mają także możliwość korzystania z bazy sportowej. Dzisiaj gościmy dzięki uprzejmości pani dyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 właśnie na takiej sali gimnastycznej. I to jest właśnie taka idea i bardzo dziękujemy oczywiście za możliwość korzystania z tego miejsca, ale tutaj też pokazujemy, w jaki sposób aktywnie i ciekawie spędzać czas.